dziesięć minut, dziesięć minut, mam dziesięć minut. dziesięć minut, dziesięć minut. Mam dziesięć minut, takie życie mam. Mam dziesięć minut na taką sprawę, la la la. Jesteśmy najlepsi. dziesięć minut mam na taką sprawę. Taką sprawę youtubera, tak. Że drużyna Brzęczków to jest cały twoja wyobraźnia. Nie tylko, bo to jest prawdziwy kanał. To jest twoja bajka, to jest twoja bajka. Jesteśmy najlepsi. Subskrybujcie i lajkujcie tak, żeby nie było ścin. Jesteśmy najlepsi, bo taka mamy wiarę. Na YouTube'a nagrywamy takie potwory, że a jesteśmy najlepsi. Brzęczki, Brzęczki, Brzęczki to najlepsza kanał na świecie. Więc jesteśmy najlepsi, jesteśmy najlepsi. Dla ciebie robimy takie rzeczy, że aż nie wiecie jakie. Ale my nagrywamy takie filmiki, że aż nie wiecie jakie. Mam dziesięć minut na sprawę youtubera. Mam dziesięć, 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 dziesięć minut na sprawę YouTube B E R A. Mam sprawę na sprawę youtubera. Jesteśmy najlepsi, jesteśmy najlepsi. Brzęczki to jest twój wymarzony kanał. Jesteśmy najlepsi, jesteśmy najlepsi. Laleczka Anabel to jest słaba lalka. Jesteśmy najlepsi, jesteśmy najlepsi. Mam dziesięć minut, mam dziesięć minut. Na, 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 na sprawy, sprawy youtubera. Jesteśmy najlepsi. Jesteśmy najlepsi. Oj, jesteśmy najlepsi, bo jesteśmy najlepsi. Jesteśmy najlepsi, jesteśmy najlepsi. Taki dziś mam plan, cyk, pyk. Nagrywam filmiki, co ci może mogą być, ale nie wiem, czy tak. Jesteśmy najlepsi, taki dziś mam plan. Jesteśmy najlepsi, jesteśmy najlepsi. Mam dziesięć minut na sprawy youtubera. Nic na mnie straszne, bo taki jestem. Dlatego sprawy youtubera są takie ważne. Nagrywam filmiki co dzień, to nieważne. Jesteśmy najlepsi, jesteśmy najlepsi, bo to ma w D N A. Nagrywanie la la la.
Bo jesteśmy najlepsi, mam to w D N A. Brzęczki, Brzęczki to jest najlepsza grupa. Jesteśmy najlepsi, taki już mam plan. Jesteśmy najlepsi, la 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 la. La la leletka, taki i Anabel. No i ja szkole, bo jestem najlepszy. Mam dziesięć minut na sprawę youtubera. Mam dziesięć minut, mam dziesięć minut. Mam dziesięć minut na sprawę youtubera. Bo mam tylko dziesięć minut. A wiecie, ile to jest? Każdy wie, ile to jest. Pięcią go przywalę, kto nie wie. Albo lepiej. Nie przywalę. Jesteśmy najlepsi. Jesteśmy najlepsi. Jesteśmy najlepsi. Weźmy sobie to. Brzęczki la la la. Jesteśmy najlepsi, taki już mam plan. Tak, żaden plan nie jest lepszy, bo jestem najlepszy. Lajkujcie mnie i subskrybujcie tak, żeby nie było ścin. Jesteśmy najlepsi. Jesteśmy najlepsi. Jesteśmy najlepsi. Jesteśmy najlepsi. Bo taki już mam plan. Jesteśmy najlepsi, la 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 la. Jesteśmy najlepsi. Jesteśmy najlepsi, jesteśmy najlepsi, jesteśmy najlepsi. Bo ten pająk to mu a drużyna i ten. A pamiętacie to autko z wywracania. A tutaj był mój min, który zginął. Ale to nieważne. Mam dziesięć minut na sprawę youtubera. Mam dziesięć minut na sprawę youtubera. Mam dziesięć minut na sprawę youtubera. Nic nam nie przeszkodzi, bo mam sprawę i la la la. Bo mam sprawę youtubera. Dlatego jesteśmy najlepsi. Jesteśmy najlepsi. Bo to mam w D N A. Jesteśmy najlepsi. Bo mam to w D N A. Nagrywanie la la la. Jesteśmy najlepsi. Taki już mam plan. Cyk. Jesteśmy najlepsi. Cyk, cyk, cyk. Jesteśmy najlepsi. Bo mam dziesięć minut na sprawę youtubera. Bo jesteśmy najlepsi. Olek Szymon jakaś, jakiś blok mi nie przeszkodzi. Bo jestem najlepszy. I to ma w D N A. Pa!